Znajdujemy się w warsztatach terapii zajęciowej w Świeszewie w gminie Świercze w powiecie pułtuskim. Jako placówka mamy zaszczyt już po raz piąty ubiegać się o wyróżnienie mazowiecką marką ekonomii społecznej. Do tej pory startowaliśmy w kategoriach reintegracja. W tym roku postanowiliśmy zaprezentować swoją działalność w innym kierunku i pokazać naszą placówkę jako placówkę odpowiedzialną. Odpowiedzialną zarówno za osoby z niepełnosprawnością, odpowiedzialną za rodziny tych osób, za mieszkańców, ale też za budynek, żeby wykorzystać go w odpowiedni i pożyteczny sposób, żeby mógł służyć wszystkim.
Warsztaty znajdują się w budynku po byłej szkole, po byłej szkole podstawowej. Funkcjonują w Świeszewie już czwarty rok. Pomagają nie tylko niepełnosprawnym, ale też starają się łączyć i integrować lokalną społeczność. Jak zaczynali w Świeszewie, to była taka opinia, że okoliczni mieszkańcy nie będą mieli już dostępu do budynku po byłej szkole, że obiekt zostanie zaniedbany, zamknięty czy coś takiego, że będzie niedostępny. Okazuje się, że wcale tak nie jest. Budynek wygląda pięknie, jest stale remontowany, jest zadbany, tak jak i cały teren wokoło. No i jest dostępny dla nas wszystkich okolicznych mieszkańców. Jak tylko chcemy, możemy się tam spotykać, robić zebrania wiejskie, czy nawet spotykać się przy innych okolicznościach. Jedną z takich możliwości do spotkania była wspólna msza święta kolędowa Świerkowa i Świeszewa. Pracownicy i całe warsztaty nie szczędzili czasu i zaangażowania, aby wszystko odbyło się jak najpiękniej. Inną okazją do współpracy były dożynki parafialne, na które każda wioska musiała przygotować wieniec albo kosz z owocami ziemi. I tutaj też spotkaliśmy się z nieocenioną pomocą i zaangażowaniem uczestników.
Wieś korzysta z sali, mówimy, jakieś zebrania organizujemy wiejskie. No jesteśmy zadowoleni, że powstała tutaj terapia.
W swojej działalności staramy się uwzględniać lokalny interes społeczny. Włączamy osoby z niepełnosprawnościami w życie codzienne mieszkańców, sąsiadów, seniorów. Podejmujemy wspólne inicjatywy, wspólne wydarzenia. Współpracujemy zarówno z sołtysami wsi sąsiednich, jak z wójtem, burmistrzem gmin ościennych, z przedsiębiorcami. Bierzemy udział we wszystkich lokalnych inicjatywach po to, żeby osoby z niepełnosprawnością były postrzegane wśród mieszkańców Bez dystansu, żeby potrafili z nimi nawiązać kontakt, żeby potrafili z nimi nawiązać rozmowę, żeby zauważyli, że osoby z niepełnosprawnością to bardzo duży potencjał i bogactwo, które też mogą wnieść w życie lokalnej społeczności. Dla seniorów, którzy z nami współpracują bardzo często, jest to okazją do działalności wolontarystycznej, do wykorzystania swoich doświadczeń życiowych i przekazania osobom młodszym.
Z dumą przyjeżdżamy i widzimy, jak oni czekają na nas,
A my na nich.
a my na nich.
Być wolontariuszem to jest wielki zaszczyt. Daję jedne serce, drugie serce mąż, ale mamy stokroć odpłacone.
W naszej placówce codziennie uczestniczy w rehabilitacji społecznej i zawodowej 50 uczestników, 36 osób uczestniczy w zajęciach klubowych. Poza codzienną rehabilitacją społeczną i zawodową świadczoną na rzecz uczestników warsztatów, placówka intensywnie uczestniczy w życiu lokalnej społeczności, inicjuje i bierze udział w szeregu wspólnych wydarzeniach.
Przez ostatnie parę lat środowisko warsztatów terapii zajęciowej, uczestnicy wraz z opiekunami współpracują z parafią Świętego Wojciecha w Nasielsku, jak również z wolontariatem w szkołach, które znajdują się na terenie Nasielska.
Rokrocznie na terenie zagrody edukacyjnej w sąsiedniej miejscowości w Winnikach, we współpracy też z lokalnym przedsiębiorcą, panem Krzysztofem Kowalskim, organizujemy spotkania integracyjne dla osób z niepełnosprawnościami, ich rodzin i mieszkańców okolicznych wiosek i gmin. Tam prezentujemy naszą działalność, są wspólne zabawy integracyjne, wspólne poznawanie się.
Organizujemy różne szkolenia i warsztaty zarówno dla uczestników, jak i dla rodziców.
Działalność naszej placówki nie zamyka się tylko tutaj w obszarze tego budynku. Wychodzimy na zewnątrz, podchodzimy do swojej pracy całościowo w stosunku nie tylko do uczestników, ale do całych rodzin, bo na pewno problem niepełnosprawności dotyka nie samych uczestników, ale dotyka całych rodzin. U nas znajdują wsparcie, u nas znajdują porady prawne, do nas mogą zgłosić się ze wszystkimi problemami. Jeżeli nawet nie jesteśmy w stanie ich rozwiązać, potrafimy dać wskazówki, wskazać instytucje, które pomogą.
Jestem siostrą Adasia Słodkowskiego. Jest on uczestnikiem warsztatów terapii zajęciowej w Świeszewie od 3 lat. Mój brat jest tym miejscem zachwycony, podobnie jak cała nasza rodzina. Jest to wyjątkowe miejsce i dla mojego brata, i dla nas wszystkich. Jest to najlepsza rzecz, która zdarzyła się mojemu bratu w życiu. Jest on bardzo otwartym człowiekiem, bardzo otwartym na ludzi, na nowe znajomości i wszystko to znalazł właśnie tutaj. Warsztaty nie ograniczają się tylko do zajęć w placówce, ale również do wszelkiej pomocy poza placówką. Doskonałym tego przykładem, czy może czego doświadczyliśmy ostatnio, była śmierć naszego taty i my otrzymaliśmy ogromną pomoc ze strony warsztatów, pracowników, uczestników i zarówno w sferze organizacyjnej, jak i wsparcia psychicznego. Uczestnicy, pracownicy byli blisko mojego brata w kościele, organizowali mu czas w czasie przed pogrzebem w placówce.
Od 2016 roku jestem osobą aktywną zawodowo, a na warsztaty przyjeżdżam, uczęszczam do klubu absolwenta. Kiedy tylko mogę, kiedy tylko jestem w stanie, staram się być na zajęciach. Warsztaty te bardzo mnie wspierają, bardzo mi pomagają. W zeszłym roku w marcu zmarła moja mama, no i tutaj warsztaty tutaj bardzo się zaangażowały w pomoc mi tutaj, no, wszystkie sprawy urzędowe, potem przy zmianie mieszkania, też przy przeprowadzce na mieszkanie, które jest bardziej dostosowane do moich potrzeb osoby poruszającej się na wózku. Duże wsparcie też mam od rehabilitantów, którzy codziennie, z którymi za każdym razem, jeśli jestem, to ćwiczę, to też wzmacniam swoją sprawność, poprawiam swoją sprawność. Tutaj bardzo też w pomoc zaangażowała się również pielęgniarka przy warsztatach terapii zajęciowej, która na co dzień też trochę prywatnie pomaga mi w leczeniu, pomaga mi w takich sprawach, które medycznych.
Nasza praca z uczestnikiem nie kończy się tylko tutaj na warsztatach. Uczymy ich także, jak spędzać czas wolny. Zachęcamy do spotkań poza warsztatami, żeby nawiązywali przyjaźnie. Pokazujemy, jak ważne jest dbanie o wygląd zewnętrzny. Z okazji Dnia Kobiet udało nam się zorganizować salon kosmetyczny dla naszych uczestniczek. Przeszły prawdziwe metamorfozy, które zostały uwieńczone podczas sesji zdjęciowej. Pomagamy im, żeby spotykali się w tym czasie po warsztatach. Często jest tak, że jakby ta nasza pierwsza inicjatywa, to spotkanie, które zorganizujemy, pociąga za sobą kolejne spotkania, które już uczestnicy organizują, prosząc na przykład rodziców o pomoc w dotarciu na miejsce. Się organizować takie zajęcia, żeby uczestnicy mogli przełamywać swoje wewnętrzne bariery. Między innymi w zeszłym roku udało nam się podczas turnusu rehabilitacyjnego pokonać 85 km w jeden dzień na rowerze. To jest naprawdę niesamowity wyczyn. Wielu uczestników było pewnych, że sobie nie poradzą, że będą musieli wracać samochodem, że nie pokonają takiej trasy, a udało się wszystkim, którzy wystartowali. Nasi uczestnicy mają zapewnioną na bardzo wysokim poziomie rehabilitację ruchową.
Nazywam się Sergiusz Kopacz, jestem przedstawicielem firmy Madame Justine. W ramach kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia podjęliśmy współpracę z warsztatami terapii zajęciowej w Świeszewie. Kontraktu prowadzimy rehabilitację dla uczestników warsztatów terapii zajęciowej. Współpraca z warsztatami terapii zajęciowej przebiega bardzo dobrze. Trzymasz piłkę przed sobą, ręce wyprostowane, stopy szeroko zostają, zgięte, zgięte nogi zostają szeroko, stopy szeroko i ciągniesz piłkę na jedną stronę, odwracając głowę, ale głowa przetacza się po materacu i zmiana na drugą tak samo. Hop. I Wyprostowane ręce, wyprostowane. Hop. Świetnie. Bardzo ładnie.
Uczestnicy poza ćwiczeniami, które mają na warsztatach, korzystają także z pobliskich siłowni.
Jestem właścicielem Garaż Strefa Treningów na Sielsku. Podjęliśmy współpracę z warsztatami terapii zajęciowej w Świeszewie. I co najbardziej mnie cieszy, tak jak tworzyłem to miejsce, miało pokazać, że prostota i sport jest dla wszystkich, tak współpracując z ludźmi z warsztatów utwierdziłem się w tym przekonaniu, że sport nie ma barier. Jedynie my możemy je tworzyć lub je znosić, a naszym celem jest je znosić i bardzo się cieszę ze współpracy, którą mamy z warsztatami.
Bardzo często angażujemy społeczność lokalną, klub Senior Plus, młodzież do wspólnych inicjatyw. Przygotowujemy wspólne inscenizacje, przedstawienia, często z głębokim przesłaniem, które podczas imprez integracyjnych są prezentowane szerszej publiczności.
Uczestniczyliśmy wraz z wolontariuszami w zajęciach, które prowadziły warsztaty terapii zajęciowej w Świeszewie. Uczniowie dzięki tym warsztatom, dzięki spotkaniom z osobami, które uczestniczą w tych warsztatach, mogły bardziej otworzyć się na dzieła miłosierdzia, mogły również bardziej poznać osoby z niepełnosprawnościami. Szczególnie zależało nam, jako opiekunom, aby ta więź między uczestnikami warsztatów a wolontariuszami była coraz większa, prowadziła do przyjaźni, do znajomości różnych, które później pozwolą im w dorosłym życiu lepiej rozumieć ludzi z niepełnosprawnościami.
Jesteśmy bardzo aktywną placówką. Czujemy się odpowiedzialni zarówno za naszych uczestników, ich rodziny, ale także za lokalną społeczność. Dlatego staramy się nawiązywać jak najwięcej współpracy właśnie z młodzieżą, czy z seniorami, czy z lokalnymi przedsiębiorcami.
Albert Jaworski, jestem prezesem lokalnej grupy działania Zielone Mosty Narwi, działającej na terenie powiatu pułtuskiego oraz powiatu nowodworskiego, to jest gminy Nasielsk. Jest mi niezmiernie miło współpracować z warsztatami terapii zajęciowej w różnych działaniach. Obecnie przygotowujemy szkolenie na temat Mazowieckich Dobrych Praktyk Pszczelarskich, które odbędzie się w warsztatach terapii zajęciowej. Pragniemy tutaj wykorzystać warsztaty w celu integracji ich podopiecznych. Będzie to polegało nie tylko na uczestnictwie w tym szkoleniu, ale również na przygotowaniu poczęstunku przez warsztaty terapii zajęciowej. Wykorzystamy w tym produkty tradycyjne i regionalne z naszego terenu. Warsztaty te będą formą integracji podopiecznych, ich opiekunów, rodziców oraz innych osób zainteresowanych tutaj współpracą, pomocą warsztatom. Jest to bardzo ważna forma terapii dla podopiecznych, która w sposób niekonwencjonalny jest pomocna w terapii dla tych osób. Myślę, że to nie będzie ostatnie szkolenie, jakie będziemy starali się tutaj zorganizować w warsztatach terapii zajęciowej. W przyszłości myślę, że inne tematy, inne szkolenia czy inne procesy integracyjne będą tutaj inicjowane przez nasze stowarzyszenie i przeprowadzane w tym miejscu, które jest bardzo potrzebne dla naszego terenu podopiecznych, którzy tutaj przebywają i prowadzą swoją terapię.
Wspólnie z młodzieżą, z wolontariuszami bierzemy udział w zbiórkach żywności organizowanych przez Caritas. Staramy się wspierać osoby niepełnosprawne znajdujące się na naszym terenie.
Sama, siadaj, siadaj.
No, dowiedzieliśmy się o warsztatach terapii zajęciowej od osób zaprzyjaźnionych. Dziękujemy wszystkim za to, że zbierają koreczki, że
Za każdą pomoc. Dziękujemy. Ej.
pomagają nam, żebyśmy mogli gdziekolwiek pojechać na turnus, bo coraz trudniej jest zdobyć pieniążki na taką rehabilitację.
Powiedz ładnie.
Jest bardzo dużo osób potrzebujących, a ja bym chciała sama nauczyć się chodzić, tak? Chciałabyś chodzić sama? No ale głośno.
No.
Powiedz, chciałabym nauczyć się chodzić sama.
Dwa.
Tak.
W tym roku uczestnicy odbyli praktyki zawodowe w zagrodzie edukacyjnej u państwa Kowalskich, gdzie porządkowali teren zielony. Tutaj przydało im się doświadczenie, jakie zdobyli w pracowni ogrodniczo-technicznej.
I coraz więcej osób docenia obecność osób z niepełnosprawnościami w środowisku. Coraz więcej instytucji chce korzystać z naszych usług. U nas są prowadzone szkolenia, u nas są prowadzone spotkania. W tych wszystkich inicjatywach biorą udział nasi uczestnicy. Pokazują swoje możliwości, przygotowują posiłki, przygotowują sale, prowadzą razem z nami obsługę gości. Pomimo tego, że znajdujemy się na terenie wiejskim, jesteśmy rozpoznawalną placówką i mamy coraz więcej osób chętnych do uczestnictwa.
Więc wybraliśmy Warsztaty, kierując się aktywnością warsztatów. Obserwowałam grupę na Facebooku i okazuje się, że bardzo mi zaimponowała właściwie aktywność uczestników.
O wymierny skutek podejmowanych działań między warsztatami a wolontariatem zwróciłbym uwagę na kształtowanie relacji między uczniami a uczestnikami, budzenie otwartości na kontakty międzyludzkie. Innym ważnym elementem takiej współpracy jest budowanie świadomości społeczności lokalnej, że wokół nas istnieją osoby z niepełnosprawnościami, a przez to powinniśmy bardziej i rzetelniej dostosowywać różnego rodzaju instytucje publiczne czy kościelne na terenie Nasielska czy innych tak naprawdę gmin w całej Polsce. Placówki oświatowe w Nasielsku bardzo mocno włączyły się w pomoc na rzecz osób z niepełnosprawnościami, dostosowując swoje placówki, miejsca, gdzie funkcjonują, przebywają, właśnie do różnego rodzaju niepełnosprawności.
Przez szereg lat pracy mamy też dość dużą wiedzę na temat praw przysługujących osobom z niepełnosprawnościami. Mamy zespół specjalistów, ciągle się dokształcamy, douczamy i nie zatrzymujemy tylko dla siebie. Wykorzystujemy swoją wiedzę i doświadczenie do świadczenia profesjonalnych usług na rzecz całej społeczności osób z niepełnosprawnościami z terenu okolicznych wiosek, gmin i powiatów.
Misją naszych warsztatów jest wspieranie ludzi w zmienianiu ich życia na lepsze. Poprzez odkrywanie mocnych stron, poprzez podnoszenie motywacji do działania, poprzez pomoc, jaką świadczymy. Organizujemy spotkania rodzinne, wspólne wyjazdy.
Korzystamy z wyjazdów rodzinnych. To dla nas jest taki właśnie, taki wyjazd daje nam dużo, dużo możliwości rozmów. Dzięki takim właśnie wspólnym wypadom, które są organizowane przez warsztaty terapii zajęciowej, my więcej rozmawiamy, mamy czas dla siebie. Mało tego, ja nawet postanowiłam w naszej parafii, poprosiłam koleżanki, które też tutaj mają dzieci, mają męża na warsztatach, Stanęłyśmy, sprzedawałyśmy rękodzieła, piękne rękodzieła.
Tworzymy przyjazną atmosferę zarówno dla uczestników, jak i dla rodzin, jak i dla mieszkańców. Jest tutaj przestrzeń dla każdego. Każdy może się realizować. Dzięki temu pozyskaliśmy do współpracy szereg wolontariuszy.
Nazywam się Anna Modzelewska, jestem nauczycielem szkoły podstawowej w Nasielsku, jako nauczyciel plastyki, jak również do niedawna byłam nauczycielem zespołu placówek edukacyjnych w Nowym Dworze. Pracowałam tam z dziećmi, które są osobami niepełnosprawnymi w stopniu głębokim. Po ukończeniu szkoły jednego z uczniów pomogłam znaleźć takie właśnie oto miejsce, gdzie mógł być cały dzień przebywać z osobami, które wspierają go, pomagają mu w funkcjonowaniu, jak również uspołeczniają, pomagają mu odnaleźć swoją drogę. I tym sposobem tak naprawdę tak mi się tutaj spodobało, że zostałam wolontariuszem. Pomagałam w różnych, znaczy tak naprawdę we wszelkich przedsięwzięciach, które były organizowane przez Warsztaty Terapii Zajęciowej w Świeszewie. I też przyczyniłam się na przykład do organizowania półkolonii letnich dla dzieci z rodzin wiejskich, prowadząc zajęcia plastyczne. Też również wyjeżdżam na różne jakieś wyjazdy jako opiekun, wspieram również też i rodziny osób niepełnosprawnych.
Ludzie, którzy zgłaszają się do nas, obserwują naszą działalność, wyrażają chęć dalszej współpracy, wrastają w to środowisko, czerpią z kontaktu z osobami niepełnosprawnymi, ale też osoby niepełnosprawne korzystają z ich wsparcia, z ich doświadczenia życiowego, szczególnie z doświadczenia życiowego osób starszych. Zmieniamy też postrzeganie osób z niepełnosprawnością w środowisku. Chcemy, żeby uczestniczyli we wszystkich wydarzeniach, żeby byli widoczni, żeby nawiązywały kontakt z osobami pełnosprawnymi. W tym celu tworzone są wspólne przedsięwzięcia, wspólne przedstawienia, w których uczestniczą zarówno seniorzy, uczestniczy też młodzież szkolna. Docieramy do tych środowisk, żeby oni oswoili się z osobami sprawnymi inaczej.
Widać bardzo wielką wrażliwość wszystkich pracowników. Szukają rzetelnej pomocy. Nawet jeżeli ktoś Nie jest uczestnikiem warsztatów, ale wiemy, że potrzebuje takiej pomocy, zwykłej ludzkiej pomocy, to jestem przekonany i wiem, że warsztaty, jeżeli dowiedzą się o tym, będą chciały rzetelnie i odpowiedzialnie tym osobom pomóc.
My wszyscy jako rodzina Adasia, czyli mama, mój brat, ja, jesteśmy po prostu bardzo wdzięczni, jesteśmy zachwyceni tym miejscem. Kiedyś nam powiedział, że czuje się lepiej niż w domu. No faktycznie tak powiedział.
Ja jako kierownik warsztatów i prezes stowarzyszenia prowadzącego jestem osobą z niepełnosprawnością. Są zatrudnieni nasi uczestnicy, którzy przeszli cały proces rehabilitacji, ale są i specjaliści, terapeuci, którzy sami się borykają, są osobami z niepełnosprawnością, borykają się z różnymi dysfunkcjami i dlatego ta współpraca i potrafimy wyczuć, ile możemy wydobyć z osób tutaj uczestniczących, na ile oni mogą się rozwinąć, bo my też mamy swoje dysfunkcje, też mamy swoje problemy, też mamy swoje bariery, które musimy pokonywać i potrafimy to przełożyć na naszą pracę. To jest też dużą wartością.
W tej placówce to widać najbardziej, że ludzie, którzy to przychodzą, są objęci nie tylko tą współpracą i czegoś nauczaniem, ale i objęte są również te rodziny wszelką pomocą prawną i nie tylko. Myślę, że ta placówka, no po prostu pracują w niej ludzie, którzy podchodzą z miłością i z powagą do osób sprawnych inaczej.